Witam Was, moje drogie lwy. Tutaj rozłożę dla Was karty na październik, co Was będzie czekać w miłości, w finansach i w zdrowiu. Zaczynamy, moi kochani, oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój archanioł stróż, bogowie powietrza, wody, ognia, ziemi podpowiedzą mi co do przyszłości lwów na październik dwa tysiące dwudziestego roku. Lwy, październik dwa tysiące dwudziestego roku. Co Was będzie czekać w, w miłości, singli, w stałych związkach, w pracy, finansach i zdrowiu. Dobrze, zaczynamy. Lwy, single, stałe związki, praca i finanse. I tutaj zdrówko. Dobrze, tutaj przesunę Wam karty. I tak, co ja tutaj widzę? Dobra, zaczynamy. Lwy, październik dwa tysiące dwudziestego. Na początku października, drogie lwy, będą strasznie czymś przeciążone. Jakimiś emocjami z zewnątrz, y, mogą Wam ludzie, y, Was ludzie dołować, y, przez jakieś różne chimery, historie. Y, możecie mieć dużo po prostu na głowie, y, czy też w pracy, czy ogólnie, tak? To, co tam macie. No i nie będziecie mieć czas na miłość. E, Widzę, że tutaj e, na przykład może tak być, że ktoś e, z przyszłości, z przyszłości się może pojawić, dostarczyć jakieś emocje. Mm. Lub też możecie przez przypadek spotkać w październiku jakąś osobę. W poszuki- będziecie na przykład, tu będziecie podłamani, tak, że nie możecie na przykład nikogo znaleźć, ale będziecie szukali sobie jakiejś takiej drogi, gdzieś tam pójdziecie, kogoś spotkacie, ale ta osoba e, okaże się niewłaściwa i dostarczy Wam dużo bólu na sercu. E, Także, hmm, dobra, zobaczymy, może nie będzie tak tragicznie, drogie lwy, w tym październiku, bo nie chcę Was załamywać. Drogie lwy, single w miłości pod koniec października. Och, aż wyleciało. Wyleciała karta gwiazdy, moi drodzy. To już nie będę zmieniać. E, czyli jakoś wyjdziecie z, tych, e, z tego wszystkiego. Dobra, dalej dajemy. Jest ładnie. As kielichów. Będzie miłość. Słuchajcie, będzie miłość, ale to musi się wszystko wyrównać. Moim zdaniem będzie ta miłość dopiero pod koniec października. E, tutaj. Ale posłuchajcie, też tak może być. Mm, bo tu dobrze się złożyło. Karta gwiazdy. Tutaj as kielichów, umiarkowanie, tak?
Może tak być. No bo tu wychodzi, że jakaś osoba wam dostarczy emocji, tak? Y Wiecie co, ja jednak widzę, że wy pod koniec października kogoś spotkacie. Nie gniewajcie się, ale naprawdę z kart tak widać, że pod koniec października dopiero was czeka jakaś miłość. Y Możliwe, że jakiś przyjaciel lub przyjaciółka będzie widzieć wasze załamanie, was jakoś podbuduje, możecie gdzieś wyjść i kogoś poznacie, tak? E, tutaj przez przypadek. Mm, także widzę dopiero, no musicie to przejść tutaj, drogie lwy, w październiku. No e, raczej uważajcie, bo przez przypadek może się pojawić jakaś osoba, co was zrani e, w tym poszukiwaniu, ale już pod koniec października jakaś taka iskierka do was przyjdzie radości i ktoś do was właśnie przyjdzie, jakaś kobieta o cudownym charakterze lub mężczyzna, który was zauroczy i będzie fajna, wyjątkowa miłość. Także musicie poczekać. E, drogie lwy tutaj, w związkach, w związkach, co ja tu widzę? Mm. Mogą być jakieś e, takie doświadczenia, wiecie co, jak ktoś ma dzieci już, e, to mogą być jakieś doświadczenia z dziećmi w październiku. Mm, tutaj widzę. E, jakieś takie rodzicielskie, jakbyście musieli wspólnie podejmować jakieś decyzje, działania w odnośnie do swoich dzieci. E, tutaj pociech w domu. Będzie fajny, rodzinny czas. E, możecie czasem z tymi dziećmi spędzić czas jakiś tam w domu. E, w związku, jeżeli jesteście tylko parą, e, no to będzie raczej taki ciepły, miły tutaj czas. Niektórzy z Was e, mogą na przykład w związku zdecydować się na wspólne zamieszkanie razem, e, drogie lwy, coś nowego. E, no i co tu się wydarzy? Pod koniec października może z tego powodu możecie być troszkę a, podenerwowani, przytłoczeni, bo może myśleliście, że będzie troszkę bardziej cudowniej. E, możecie poznać drugą stronę tej osoby. Hmm, I będziecie tak troszkę na rozstaju dróg, bo nie będziecie wiedzieć, czy to dobrze, czy to źle, tak? I ja zaraz Wam podpowiem. Tutaj e, w stałych związkach e, lwy. Dobra. Mhm. Niektórzy z Was mogą zrezygnować z związku, wiecie. Możecie być troszkę rozczarowani. Ja bym powiedziała, że niektórzy mogą nawet przez to zamieszkanie wspólnie zobaczyć y, czyjąś tak prawdziwą twarz i mogą chcieć odejść od tej osoby, bo tu jest jakieś rozstanie. Jeżeli na przykład y, Mogą być jakieś doświadczenia, może też być jakaś inna opcja, że na przykład doświadczenia będą e, jakieś w domu, rodzinne, was to podłamie, będziecie razem wspólnie szukać jako para rozwiązania. Będzie dużo y, walki z tym, emocji, bo może wasze dziecko będzie miało jakieś problemy, trzeba będzie się z tym uporać, lub jakieś inne problemy rodzinne będą i po prostu będzie to doświadczenie jako para, żebyście się uporali i będziecie dużo y, tak jakby działań y, uruchamiać w tym kierunku. Będzie was czekać dużo pracy, możliwy jakiś wyjazd, żeby to wszystko pogodzić. I tutaj ciągle jest praca, praca nad tym problemem. E, tak? Czyli tak to będzie wyglądać dla lwów e, ten październik, dla par. E, znowuż e, praca i finanse. E, niektórzy z Was mogą wyjechać e, na przykład e, do innego miasta w poszukiwaniu pracy lub za granicę. E, a jeżeli na miejscu, to też możecie gdzieś działać, coś poszukiwać jakiejś innej opcji. I wydaje mi się, że Wam się to spełni, bo tutaj raczej pod względem finansowym w październiku Wam będzie sprzyjać, drogie lwy. Lub też na przykład możecie, niektórzy mogą zacząć jakieś nowe działania w swoim życiu, na przykład jakieś studia, e, tak? Możecie się gdzieś przenieść w jakimś innym mieście, ale wszystko dobrze się ułoży. Widzę po prostu w październik dla lwów jako czas zmian. E, mogą być też różne kursy, podjęcie różnych kursów, działań, coś takiego. Miesiąc po prostu działań dla lwów w październiku. E, a jeżeli ktoś ma stabilną pracę, e, mogło być jakieś na przykład wykazanie się w październiku dla lwów. E, no i zyskanie w oczach innych pracowników lub kierownika bardzo dobre, e, bardzo dobrej opinii, tak? Tak bym to widziała. E, tutaj w zdrowiu natomiast lwy, uważajcie, jakieś będzie miało to podłoże. Może się coś odezwać z dzieciństwa, jakaś tutaj dolegliwość. Mogą być na przykład bóle narządów podwójnych, czyli oczy, uszy, problemy z nerkami. Mogą być tutaj, tak, jajnikami, czy też no, kobiety z jajnikami, tak? Mogą być tutaj jakieś problemy e, intymnej, natury intymnej. E, tak bym tutaj widziała to wszystko. Mhm. Tak, moi drogie lwy. Także to by było tak zdrówku. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Również zapraszam na czytania prywatne. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować. Również robię oczyszczanie energetyczne, doładowanie pozytywnej energii, rytuały. Jeżeli się komuś źle wiedzie, to zapraszam, ja pomogę. Zobaczycie, że całkiem inaczej Wam się odmieni.
Także tutaj, moi drodzy, będę czekać na Was z niecierpliwością. I co? Życzę Wam dużo uśmiechu na twarzy, pogody ducha na ten miesiąc październik i wszystkiego dobrego. Duża buźka dla Was. Pozdrawiam.